Morąski Serwis Informacyjny, Aneta Pielak, witam serdecznie. W dzisiejszym wydaniu m.in. tragiczny wypadek na jeziorze, Wigilia w domu dziecka, przekazanie światełka betlejemskiego. Do tragicznego wypadku doszło na jeziorze Narie. Z oblodzonego pomostu do akwenu wpadła matka z dwójką małych dzieci.
W dniu 22 grudnia 2007 roku o godzinie 13:30 otrzymaliśmy pierwsze zgłoszenie, że w miejscowości Bogaczewo z jednym z ośrodków wczasowych kobieta z dwójką dzieci wpadła do wody. Jak ustaliliśmy, mieszkanka Malborka, 28-letnia kobieta wraz z dwoma swoimi córeczkami, 4-letnią i 6-letnią, wybrała się nad jezioro w celu pokazania dzieciom jeziora. Weszły na molo i kobieta trzymając sobie dziewczynki za ręce, w pewnym momencie jedna z dziewczynek potknęła się, ciągnąc za sobą matkę. Ta trzymając drugą dziewczynkę, wszystkie wpadły do wody. Kobieta wydostała się na zewnątrz, przedzwoniła na telefon alarmowy 112, powiadamiając służby ratownicze. Po około 15-20 minutach od pierwszego zgłoszenia straż pożarna wydobyła obie dziewczynki, przekazując je dla pogotowia ratunkowego, które zabrało nieprzytomne dziewczynki do szpitala w Morągu.
Za nami święta Bożego Narodzenia. Nie wszyscy spędzali je w rodzinnych domach.
W Morąskim Domu Dziecka na co dzień przebywa około 60 wychowanków. Nie wszyscy wyjechali na święta do domów. Ci, którzy pozostali, wigilijną kolację spożyli w morąskiej placówce.
Kochani, jak corocznym zwyczajem zbieramy się przy stole wigilijnym, ponieważ wiecie dobrze, to jest chyba najważniejsze święto w roku. Jest to święto rodzinne, gdzie zbierają się najbliżsi przy stole, składają sobie życzenia. W tym dniu wybaczamy sobie wszystkie, nawet takie drobne przewinienia i większe, nie chowamy żadnych uraz do siebie i ja myślę, jeżeli tu ktoś jest taki, kto coś tam sobie u kogoś nagrabił, ewentualnie coś mu przykrego zrobił, czy powiedział, to dzisiaj jest to taki dzień szczególny, gdzie możemy sobie wzajemnie takie rzeczy wybaczać i wykazać, że jesteśmy życzliwi, serdeczni i przyjaźnie do niego ustosunkowani. Moi drodzy, my jesteśmy taką większą troszeczkę rodziną, chociaż może nie, bo znam takie domy, gdzie akurat tyle osób może być i w gronie takim rodzinnym jest wspaniale. My jesteśmy troszeczkę większą taką rodziną, dlatego myślę, że Wszyscy dzisiaj będziemy sobie składać najlepsze życzenia. Ja Wam życzę, żeby te święta upłynęły w takiej sympatycznej, życzliwej, spokojnej atmosferze, rodzinnej, no i żeby się Wasze marzenia wszystkie spełniły, ziściły się Wasze plany, te bliższe i te dalsze na przyszłość, a przyszły rok 2008, żeby Wam przyniósł wiele radości, spokoju, a przede wszystkim powodzenia w szkole, bo Wy jeszcze wszyscy chodzicie do szkoły, no też Piotruś, ale życzę Wam, żeby były jak najlepsze, jak najbardziej pozytywne oceny. No wszystkiego dobrego.
Tego dnia Morąski Dom Dziecka odwiedził jego długoletni wychowanek.
Jako były wychowanek jestem po raz kolejny zaproszony z powodów sentymentalnych i z powodów rodzinnych. Tu byłem wychowany od drugiego roku życia oraz mam sentyment do tego domu. Byłem mieszkańcem 26 lat i czuję się tu dobrze, jest mi tutaj dobrze i chcę, żeby ta tradycja nie zaniknęła.
A co się z tobą teraz dzieje, jak wyszedłeś z domu dziecka?
Mieszkam teraz obecnie w Domu Pomocy Społecznej w Grazymach. To jest między Ostródą a Olsztynem na drodze numer 16, ale też jest w miarę dobrze, bo mam gdzie pracować, mam swoją pracę, jestem tak zwanym uczestnikiem terapii zajęciowej oraz pracuję dorywczo na budowie i dorabiam sobie do renty.
Ale tu o Morągu nigdy nie zapominasz.
Nie, nie, ten dom wspominam bardzo mile, bardzo czule i bardzo serdecznie.
Po kolacji dzieci zostały obdarowane prezentami.
Po raz pierwszy morąscy harcerze pod ratuszem przekazali światełko betlejemskie mieszkańcom Morąga.
Jest to coroczna akcja harcerzy i skautów. Światełko zapalane jest w grocie Narodzenia Pana Jezusa, po czym rozpowszechniane jest na cały świat. W Polsce akcję od 1991 roku prowadzą harcerze ze Związku Harcerstwa Polskiego, którzy odbierają światełko betlejemskie pokoju od skautów słowackich. Do Morąga światełko przybyło z Olsztyna.
Morąscy harcerze przywieźli światełko betlejemskie z Olsztyna, które przyjęli od harcerzy olsztyńskich.
A czy to jest pierwsza inicjatywa, czy będzie to w następnych latach?
To inicjatywa żeśmy w tym roku dopiero podjęli i uważam, że należy ją kontynuować niezależnie ilu będzie mieszkańców i to należy jednak, ponieważ uważam, że to społeczeństwu się należy.
Mieszkańcom miasta światełko przekazywał m.in. burmistrz Tadeusz Sobierajski.
W takiej uroczystej formie i oprawie na rynku tutaj przed ratuszem miejskim to po raz pierwszy. Choć inicjatywa ta na świecie, tak jak dzisiaj tu zostało powiedziane, to już trwa od 21 lat. No ja bardzo się cieszę, że nasi morąscy harcerze z Morąskiej Chorągwi to światło dzisiaj przekazali do parafii, do kościoła tutaj w centrum miasta i też na moje ręce, gdzie mogłem mieszkańcom udostępnić, żeby sobie przenieśli to światło do swoich domów. No i tak jak jest tutaj w zamyśle inicjatorów i w ogóle całej tej inicjatywy przekazywania światła betlejemskiego na świat z groty narodzin Chrystusa, no dążeniem jest, aby światło betlejemskie jako taki znak narodzin Chrystusa i znak miłości, żeby zagościły w każdym naszym domu, bo tam, gdzie jest Chrystus, to jest miłość i gdzie miłość, to jest Chrystus, to nawzajem się uzupełnia i wypełnia.
Po uroczystości ksiądz proboszcz Jan Solis w asyście harcerzy przeniósł światełko do kościoła.
Nasze miasto jest coraz bardziej zakorkowane. Tuż przed wigilijną kolacją morąskie ulice zostały prawie zablokowane przez dokonujących ostatnich świątecznych zakupów.
Często narzekamy na zatłoczone parkingi, których w Morągu jest jak na lekarstwo. Szczególnie w okresie świąt, kiedy odwiedzają nas rodziny lub w wakacje, gdy przyjeżdżają turyści, ulice stają się nieprzejezdne. Tak było też w Wigilię Bożego Narodzenia.
Za chwilę spotkamy się w dalszej części programu, gdzie obejrzymy poświęcenie nowego morąskiego kościoła.